Witam w dzisiejszym odcinku. Odbierzemy sobie zawodnika 83 plus overall, maksymalnie 85, a więc dobra, są ekrany. No i dobra. Jest to Portugalia, Cam, Benfica, Lizbona i jest to Rafa Silva, 84 overall. A więc teraz przejdźmy sobie dalej. Tutaj mamy w Star Passie do odebrania kilka nagród. 300 gemów, jakieś loga i tak dalej. Coinsy. Mamy UCL logo, 400 gemów, 15 tysięcy coinsów i srebrny i brązowego zawodnika. A więc dobra, teraz tak. Mamy tutaj 80 kolejnego zawodnika. Jest to 82 De Vrij. Ok, tutaj mamy jeszcze 3 challenge to tickety. 1250 gemów. To jest dużą ilością. 100 tysięcy coinsów. A więc teraz przejdźmy sobie jeszcze. A więc możemy wyjść sobie z tej zakładki i możemy przejść sobie do Star Passa, bo tutaj będziemy mieli jeszcze 75 plus overall zawodnika. Zobaczmy, kto to będzie. Jest to 80 Lindstrom. Ok. Zawodnik z Napoli. A więc dobra, teraz. Dobra, teraz mamy tutaj do odebrania zawodnika 70 plus. No i zobaczymy, co to będzie. CONMEBOL Libertadores i jest to Deschamps. Ok, mamy tutaj 75 plus overall do odebrania zawodnika. I to jest 79 Fofana. Wesley Fofana. A więc dobra, teraz mamy tutaj do odebrania. Tutaj na razie w tej zakładce jeszcze nie mamy żadnego zawodnika do odebrania, ale teraz przejdźmy sobie do sklepu, bo w sklepie wydaje mi się, że będziemy mieli coś do odebrania. Chociaż zobaczymy. I mamy tutaj darmową paczkę 70 plus overall z możliwością trafienia zawodnika z Ligi Mistrzów, a jest to Marc Gual. Marc Gual z Legii Warszawa, ok. A więc trafiony zawodnik z polskiej drużyny, która gra w Lidze Konferencji Europy, czyli Legii Warszawy. A więc dobra, teraz mamy tutaj Bardi, 72 bramkarz, ok. I czy mamy tutaj jeszcze coś? Ok, mamy tutaj na przykład powiedzmy za ten, mamy 300 dopiero, czyli nie odbierzemy 75 plus zawodnika, nie?
Ale dobra, teraz tak. Znaczy 85 plus, ale przejdźmy sobie do UEFA Champions League nie, CONMEBOL Libertadores też nie i Conjourney też nie. Przejdźmy sobie do Play, bo mamy tutaj CONMEBOL Libertadores. Czy mamy coś do jakichś zawodników do wymiany? Zaraz zobaczymy. Dobra, teraz odbierzemy sobie zawodnika. Zobaczmy, może akurat uda nam się zrobić wymianę. 82 plus zawodnik z tego eventu. I 4 zawodników 80 plus. Dobra, niech będzie ten. Felixa zostawimy. Rondon. Niech będzie Felix. I 50 tysięcy coinsów. Wymienimy zawodnika 82 plus. No i jest to Boliwia. Jest to bramkarz. Jest to Bolivar. Jest to Lampe 83 overall. A więc no traf słaby, traf słaby. To trzeba powiedzieć, że to jest traf bardzo, bardzo, bardzo słaby. A więc dobra, mamy tutaj jeszcze jakieś exchange. Okej, mamy Keira Walkera. Ale czy będziemy mogli wymienić go? Tak, chyba będziemy mogli. Okej. 80 plus. To akurat mamy 84, nie? To na razie Walkera chyba nie wymienimy. Ale tutaj 70 max 7,4. Akurat jedną taką wymianę zrobimy. I mamy 81 Jansen. A więc teraz mamy 80 plus zawodnik. Masopust. Niech będzie Kalwach jeszcze. Shine, Falk, ok. Tutaj 70 plus. Czterech defensywnych zawodników. I dobra, i 80 plus zawodnik. Może, co trafimy? A jest to 82 Goncalo Ramos. I teraz Masopust, Ederson. Powiem tak. Nie wiem, na razie nie będę otwierał tych paczek, ale ten 84 max 89. Powiedzmy tutaj pomocnicy Torreira, João Mario, Bishop, jeszcze Malen. Ok, mamy tutaj czterech defensywnych zawodników. Lampę niech będzie, Mier, bo jeden lampę musi zostać.
Kurczę, jeszcze jeden by był potrzebny. No. Zobaczmy. Na razie chyba i tak nie otworzymy tej paczki. No. Zobaczymy. Ale dobra, mamy tutaj 88. I tych 84, no to zobaczymy później. Chociaż ten 88 możemy zrobić, tylko tutaj nie mamy 84 zawodników. Ale dobra, David Beckham nie, CONMEBOL Libertadores 80 overall, 7 atakujących zawodników 70 plus, pomocników. Na razie nie, będziemy musieli kupić jakichś i później zrobić. Universal Rank Player, a tutaj co mamy? Mamy, ok, czyli możemy taką paczkę takich zawodników trafić, ale dobra. Dwóch UCL zawodników 80 plus i jednego 85 plus. Niech będzie Mane, Continue, Unlock, no i dobra, wymianka będzie, wymianka będzie. I okej, są ekrany, czyli to będzie jakiś... To jest Urugwaj, CDM i to będzie Galatasaray, to będzie chyba... Tak, Torreira 83 overall, ok. A Mascherano? Czyli ok, czyli dobra. Pięciu takich, ale tutaj dwóch możemy wymienić dudków. Tylko że akurat na razie nie będziemy wymieniać, a więc w tym odcinku to było wszystko, cześć.